Witam serdecznie, sklep wędkarski Trotka. Jest ze mną Damian i będziemy prowadzić dla Was odcinek produktowy.
Cześć.
Będziemy Wam prezentować nowość, która się pojawia właśnie w sklepie wędkarskim Trotka w 2024 roku. A zaskoczył nas Bison, który został dystrybutorem tego oto takiego spławika.
Tak, no ja jestem w szoku, jeszcze czegoś takiego na własne oczy nie widziałem. I szczerze, jak to zobaczyłem, to nie powiedziałem, że to jest spławik, bo <laughs> spostrzeżenia moje ze spławikami były zupełnie inne, jakieś tam jedno-dwugramowe. <laughs> A tutaj mamy taki dosyć potężny ten spławik. No,
Słuchajcie, tutaj faktycznie dyskusja wybuchła, czy to jest spławik, co to jest w ogóle. No ja tam dalej trzymam się swojego, że to jest spławik, aczkolwiek niektórzy tutaj nasi znawcy w branży wędkarskiej uważają, że to jest co innego, ale nie umieją nazwać tego, także mi jest łatwiej trochę. Tutaj jest oto dystrybutor Bison. A produkt nazywa się SODAFLOAT, czyli w nazwie angielskiej float to spławik, także chyba jest ujęte.
jest ujęty.
Otwieramy, mamy trzy kolory, czarny, żółty i czerwony. W pudełku mamy oczywiście taki oto spławik z taką ruszającą się bombką. Mamy instrukcję obsługi. O. I tutaj jest napisane i narysowane, jak tego używać. My zaraz spróbujemy, dlatego akwarium tutaj stoi. I taka ciekawostka, na tym tutaj plastiku jest napisane patent GB, no i numer patentu, czyli właściciel tego spławika opatentował ten wynalazek. No i tylko on może takie robić, a Bison jest dystrybutorem, a Trotka ma to w ofercie. Także tak to trafiło tutaj dzisiaj nam na film.
Tak, jest to spławik ewidentnie do typowego punktowego nęcenia, tak?
Tak.
Możemy tutaj zauważyć taką bojkę, która się przesuwa. Więc jak tutaj mamy zaczep na naszą agrafkę na żyłce, tak jak czepiamy waglera na przykład, więc czepiamy to, ta bojka spada, zamyka nam pojemniczek, w którym znajduje się pelet, zanęta. No i jak rzucamy, wpada i teoretycznie wszystko nam się wysypuje, tak?
Tak jest. Mamy trzy kolory, tak jak wspomniałem. Czerwony, żółty i czarny, aczkolwiek ta wielkość tego jest tak duża, że z daleka chyba widać.
Czarny. Chyba zobaczymy. Nieważne, jakie by były warunki pogodowe.
Może to dla ryb, żeby ryba nie widziała, no te kolory. No w każdym razie zaraz przetestujemy, jak to działa. Z informacji od dystrybutora to jest tak, że jak tutaj napchamy tego towaru, zamkniemy, no to wiadomo, fizyka jest taka, że jak leci spławik, to będzie zamknięty. Jak wpadnie do wody i nabierze wody, tu są jakieś dziurki, wykręcone takie dziurki w tym plastiku, to powinno się nam otworzyć i wypuścić zanętę czy pelet. Tutaj jest taka sytuacja, że my tutaj będziemy to testować w warunkach takich domowych, także zobaczymy, jak tam to wyjdzie, to zanurzenie tego spławika. Czy nam nie wypadnie to wcześniej, no ale spróbujmy, zobaczcie sami. Aha, chodźcie, bo ja muszę zobaczyć, no. <laughs>
To nie powinniśmy tego namoczyć?
Pewnie tak.
Bo teraz to będzie się wysypywać chyba, nie?
No nie powinno.
Hmm?
No jeżeli ta fizyka ma działać.
Znaczy wiesz, my tutaj pomożemy fizycznie, czyli ja przytrzymam.
A że przytrzymamy, dobra. No.
No tak, to faktycznie to powinno... Ten pelet, wiesz, on jest taki, że widzisz, sypie się. A jakby był mokry, to by się trochę sam też trzymał, nie? Można zrobić tak i tak podczas live'a. Dobra, sypiemy najpierw na sucho. I wiesz, ja przytrzymam to palcem teraz, nie? Zakładamy, że to ma tak wpaść.
No.
Dobra, czekajcie. Patrz, zamknięte jest, widziałeś?
Mhm.
Słuchajcie, nagrywaliśmy tutaj, wam pokazywaliśmy, jak to włożyliśmy ten pelet do tego spławika, zanurzyliśmy, trochę niecenzuralnych słów było, bo sami byliśmy zaskoczeni. Ja byłem pewny, że jak to puszczę, to to od razu opadnie. A tu jakieś ciśnienie, chyba się, no nie wiem.
Nie no, to jest na tyle lekkie.
A bo to jest też wyporne.
To jest na tyle lekkie, jest tyle wyporne i tyle
Mhm.
I dopóki się...
objętościowo, że to...
Aha, czyli wyporność tego podniosła... Tutaj Robert za kamery nam podpowiada, także nie wiem, czy tego nie będzie też na filmie.
Tak.
Słuchajcie, czyli wyporność, bo to jest na żywo, znaczy na żywo nie jest, ale pierwsza próba, nie było wcześniej.
Tak, to są nasze pierwsze reakcje, spostrzeżenia na ten spławik, więc jest różnie. <laughs>
I taki film jest najlepszy, myśleliśmy nad tym, żeby go pociąć, ale chyba taki będzie najlepszy. I teraz tak, jeżeli to jest puste faktycznie, no to jest wyporne, więc idzie do góry. W momencie, gdy zaczyna napełniać się wodą, robi się ciężkie, opada i wypuszcza. Czyli zróbmy to na sucho po prostu. Wkładamy to. W tym momencie, jak widzicie, o, tu się szybko nabrała woda. Widzicie, pełne jest wody.
Mhm.
Teraz jest całe wody, nie? Wyleję tą wodę. Czyli
I teoretycznie to nam daje to, że to się wysypie dopiero w miejscu, gdzie już ten spławik będzie docelowo.
tak.
Nie wypadnie nam wcześniej, tak?
Na przykład nie wypadnie nam tak i tam zanęci, a potem spławik się tu ustawi.
Tak. Dokładnie.
Tylko nam, o, szybko się nabiera ta woda bardzo. Czyli tutaj nam się spławik wpadnie, ustawi, nabierze wody i dopiero opadło. O, i to było teraz widać, nie?
Tak.
I patrz, jak to wyważone też jest dobrze. Nie?
Mhm.
A nie, bo tutaj jest za płytko pewnie.
No trzeba dolać wody.
Trzeba dolać wody, dolejemy wody.
Teraz znowu mamy namoczony pelet, tak? Leciutko rozrobiłeś go.
To jest.
No i powoli nam się obsypuje.
I tak to powinno wyglądać.
No jest to ciekawy sposób.
Podoba mi się.
Tak, teraz nam to dobrze wyszło. <laughs>
Tak. Nie, ale ogólnie nawet te pierwsze próby, nawet jak nie były do końca super udane, to To i tak od razu było widać, że to działa. Tylko trzeba to się po prostu wprawę w tym, jaki sobie towar przygotować, kiedy, jak używać.
Tak, tak.
Myślę, że i dystans, i no wszystko będzie miało znaczenie do tego, żeby to uskutecznić sobie, nie?
Mhm.
Ale zadziałało to tak, jak być powinno, nie? Tak mi się wydaje.
Działa, działa, teraz tylko nasza wyobraźnia, jak to wykorzystamy nad wodą, tak?
Dokładnie tak.
Jako takie zabawka do rekreacyjnego łowienia na pewno ciekawa opcja.
Tak jest. Myślę, że zawodnicy też mogą spróbować tam, gdzie będzie to dozwolone, aczkolwiek moim zdaniem na tą chwilę troszeczkę to może przy bardzo szybkim łowieniu trochę spowalniać.
Mhm.
No ale to już myślę, że sami musicie ocenić, czy wam się to przyda, czy się nie przyda. Na pewno jedąc po prostu na ryby, można sobie urozmaicić troszkę metoda, trochę pellet waggler, trochę SODAFLOAT i można tak.
Jeżeli chodzi o zawodników, oni też są bardzo kreatywni, więc sądzę, że szybko mogą znaleźć na to jakieś też zastosowanie na zawodach.
Tak, dokładnie. Także słuchajcie, teraz bardzo nam zależy na tym, żebyście w komentarzach nam ocenili sobie tutaj, co myślicie o tym, czy sami byście to użyli, czy nie. Ja wam jeszcze zdradzę cenę szybko. 59,99, czyli taka cena, no trochę w karpiarstwie są te spławiki do Zigriga to tak podobnie kosztują jak na pellet waggler, to taka cena troszkę wyższa, ale myślę, że jeszcze osiągalna. Jeżeli dałoby wam to radochę nad wodą albo dodatkowe brania, to myślę, że te 59 zł nie jest jakieś straszne.
Tak, może wy macie jakieś już pomysły na zastosowanie tego, możecie się tam podzielić w komentarzu, ewentualnie na grupie Trotki facebookowej, tak?
Dokładnie. Najlepszy komentarz nagrodzimy takim oto
Spławikiem.
soda floatem. Wybierzemy jedną osobę i wyślemy. Szczegóły konkursu będzie tutaj w opisie filmu podane. My cały czas tutaj wam pokazywaliśmy z peletem, no bo było nam to łatwo tutaj łatwo przygotować i zrobić, ale z tego, co tu wyczytaliśmy w instrukcji, też widzieliśmy, to można używać kukurydzy, konopi, kasterów, robaków. Z czego byś jeszcze, Damian, użył tutaj? Co można byłoby użyć?
Ja jestem akurat w klasycznym federze fanem topionych białych pinek, to zawsze mi się sprawdza, więc na pewno tutaj też by to zadziałało, tak?
Dokładnie. Można też sobie te pelety trochę dodipować. Nie wiemy jeszcze, jakby się stało, jakbyśmy mocno dodipowali, czy to by się nie zaklinowało, ale na pewno trochę dipu nie zaszkodzi i ten dip też tam powoli na dno opadnie.
Tak, podczas opadania na pewno nam zrobi fajną chmurę, zaciekawi te ryby.
Na pewno fajna ciekawostka, ja bardzo lubię takie rzeczy. 2024 rok i znowu mamy tutaj dzięki Bizonowi, ale mamy znowu ciekawostkę w trotce. Były muszle, były już różne inne rzeczy, teraz mamy soda floata, także komentujcie i ktoś z was najlepszy komentarz, najciekawszy, który nam się spodoba, nagrodzimy jednym takim soda floatem, także zapraszamy.
Kolor spławika do wyboru?
Zobaczymy, skontaktujemy się ze zwycięzcą i napiszemy, kto wygrał, skontaktuje się z nami i ustalimy.
Dobrze.
Także dziękujemy Wam za oglądanie i liczymy na Wasze komentarze.